Wyrok, zwróćcie Państwo uwagę uprzejmie proszę, w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. I oto skan tego wyroku. I teraz, proszę Państwa, omówienie przeze mnie, czyli podsumowanie tego wyroku. Wyrok sędzi Sądu Okręgowego w Warszawie, dwudziesty pierwszy Wydział Pracy Bożeny Rzewuskiej z dnia piętnastego października dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie powództwa Zbigniewa Kękusia przeciwko I N G Bankowi Śląskiemu S A. Bardzo, bardzo gorąco Państwa proszę, przeczytajcie Państwo ten wyrok sporządzony na piśmie przez sędzię Bożenę Rzewuską. Jak wspomniałem, to jego omówienie. Dowody, które przeprowadziła sędzia Bożena Rzewuska przez sześć lat, to wyłącznie moje akta osobowe prowadzone przez I N G Bank Śląski, zatem przez stronę pozwaną, podaję dowód, akta osobowe oraz moje zeznania, dowód, zeznania powoda. Podała również, żeby nie było wątpliwości, powyższy stan faktyczny Sąd Okręgowy w Warszawie, dwudziesty pierwszy Wydział Pracy ustalił na podstawie zebranego w sprawie materiału dowodowego, w szczególności załączonych do akt dokumentów oraz zeznań powoda. No to jak to później zwerbalizowała, jak to, jak to przedstawiła yy, na filmie, który prezentowałem, uznała, że przeprowadzenie dowodów zeznań nie miałoby wpływu na istotę sprawy. Sędzia Bożena Rzewuska nie dopuściła żadnego z dowodów, które ja zgłosiłem pozwem, który Państwu zaprezentowałem, tym z dwudziestego czwartego stycznia, gdzie złożyłem wniosek o przeprowadzenie dowodu z przesłuchania prezesa zarządu I N G Banku Śląskiego, wtedy to była Małgorzata Kołakowska. Pismem z dnia czwartego października, to jest to pismo dwa tysiące szesnastego roku, którym złożyłem wniosek o przeprowadzenie dowodu zeznań prezesa zarządu I N G Banku Śląskiego Brunona Bartkiewicza, który wtedy już wrócił po kilkuletnim pobycie z zagranicy, i pismem z dnia siódmego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku, którym złożyłem po raz kolejny wniosek, to pismo złożyłem osobiście w Sądzie Okręgowym w Warszawie, o przesłuchanie, przeprowadzenie dowodu zeznań prezesa Brunona Bartkiewicza. Sędzia Bożena Rzewuska, jeśli zapoznacie się Państwo z tym wyrokiem, to aż piętno, piętnastokrotnie powołała się w nim na umowę o pracy pomiędzy I N G Bankiem Śląskim i mną. Podawała na przykład, że rozwiązano umowę, zakończono umowę, mimo że I N G Bank Śląski nie nawiązał, nie zawarł ze mną umowy o pracę. I proszę Państwa, żeby nie było wątpliwości, to to jest odpowiedź na pozew I N G Bank Śląski S A do Sądu Okręgowego w Warszawie dwudziestego siódmego lutego. Odpowiedź na pozew. I co sam I N G Bank Śląski podał, a propos tego, o czym mówiła sędzia Bożena Rzewuska i co mówił pełnomocnik I N G Banku Śląskiego. To jest strona pierwsza odpowiedzi na pozew i na stronie drugiej I N G Bank Śląski przyznaje, powód zgłosił się do pracy w dniu drugiego listopada dwa tysiące szóstego roku, jednakże w związku z ujawnieniem działań powoda niezgodnych z istniejącą w pozwanym banku polityką compliance i przyjętymi zasadami rekrutacji pracowników zabraniającymi zatrudniania osób, których postępowanie nawet w najmniejszym stopniu nie odpowiada normom prawnym, umowa o pracę nie została potwierdzona na piśmie.